Ale witam bardzo serdecznie was dzisiaj w tym cudownym odcinku, powiedzmy widzowie. Dzisiaj jest oficjalny start nowej gry Prestona, czyli Pet R N G. Tak, jest nowy, nowy start gry. Tak, już dzisiaj o godzinie osiemnastej pojawi się gra Pet R N G. Na pewno na kanale się pojawi ten, ta gra, więc wpadajcie, obczajcie sobie w sobotę, no i oglądajcie, albo w niedzielę, bo to też tak nie wiadomo, kiedy ten film wpadnie, kiedy go nagram, a więc obserwujcie cały kanał, do samego końca oglądajcie wszystkie filmy, dajcie łapeczkę do góry i zo-, zostawcie subskrypcję takiego, walnijcie w tego dzwoneczka tam i mniej więcej zostawcie subskrypcję, żeby nic nie pominąć ogólnie żadnego filmu z tej gierki, nowej gierki, co będzie. Tylko jest też smutna rzecz, że ogólnie w tym tygodniu nie dostaniemy Pet, y, w Pet Simulator dziewięć dziewięć, co będzie dla Peta ogólnie tego, co ogólnie jesteśmy, no to to będzie już w ogóle... No w ogóle to już ta gra upadnie, bo jak wiecie, dwa tygodnie temu nie pojawił się update. Trzy nawet tygodnie. Trzy tygodnie już mina, mijają, które nie ma update'u. Nie ma update'u, więc w tym tygodniu nie spodziewajcie, że jakiś update się pojawi. Jak się pojawi, to mega mały. Ale jak nie pojawi się, no to jak mówiłem, nie pojawi się dzisiaj. Bo czemu? No bo po prostu robię Halloween event. Dlatego się nie pojawi, no i plus jeszcze tą grę tam dopracowują, więc no nie licz, nie, nie liczcie, że po prostu, ale my sobie tu przejdziemy czemu? Jak widzicie, nowa gra R N G, zwierzaki, czyli R N G Pet. Tak, jest licznik. Został nam jeden dzień, dwie, yy, dwie godziny, dwadzieścia jeden minut i trzydzieści sekund. Tyle nam zostało do tej nowej gry. Ogólnie mm, ja to nagrywam w czwartek, więc jutro już jest ogólnie, e, w sumie dla was to już dzisiaj jest ten, ten, e, ten po prostu update, e, no, ten start gry. A po prostu, no dzisiaj dla was jest to dzisiaj, jak oglądacie ten film, więc warto sobie wbić o godzinie osiemnastej. Tak, warto sobie wbić i mniej więcej mm, y, może się tu gdzieś wyświetlać takie coś, y, takie coś, że po prostu tam macie, wyświetla wam się, jak będzie tam, albo to jest Trading Plaza, albo po prostu to jest taka mapa, co będzie wyglądała tak, to powinno gdzieś tam wam się na ekranie wyświetlać, w montażu powinno tak być, ale no jak nie ma, no to sorry, ale postaram się, żeby było.
Bo widziałem, że był taki, taki króciutki siedem, siedem sekundowy taki filmik, który pokazuje, jak ta mapa wygląda. Warto sobie, tam jest dużo takich podobnych rzeczy, jak na przykład jest ta fontanna z pierwszej, z pierwszego Worldu. Jest tak, mailbox taki sam. Jest tak, jest jeszcze takie coś tutaj, te like the game. Jest to samo, są te same topki, czyli takie na pierwszym, pierwszym Worldzie, coś takiego. Plus jeszcze jest dużo, dużo masa e, takich samych rzeczy, co jak widzicie jest, jest tutaj. Jest, ogólnie ta gra jest bardziej podobna. Te wszystkie mm, po prostu modele były brane raczej z Pet Sima, po prostu, bo no raczej no podobne. Zobaczcie sobie ten króciutki filmik, powinien już się pojawił. Jak się nie pojawi, no to sorry, ale spróbuję go umieścić, więc warto sobie go obejrzeć do całego, do samego końca, ale dobra, odbierzmy sobie tak. Pierwsze co, to odbierzemy sobie Daycare, który nam daje jakieś sto, sto patyków, sto piętnaście patyków, co nam dużo pomogło. Ale dobra, sto tysięcy po prostu, jakbyście nie wiedzieli. Dobra, mm, dajemy sobie. Z tej nowej gry pewnie się pojawi filmik gdzieś mniej więcej w sobotę, może rano, może po południu, to ogólnie zobaczycie sobie, ale będę się starał, żeby to pojawił się rano. Takie dwa odcinki z rana, a na wieczór. No raczej nic nie będzie na wieczór, bo po prostu chyba, że z jakiejś innej gry chcecie, no po prostu w Pet Sim, no to raczej no nie będzie tego update'u, co no może, nie wiem, co, no raczej nie będzie. Plus jeszcze odbierzemy sobie Daycare, bo ogólnie muszę odebrać go. Mamy tak. Odbierzemy sobie sześćset siedem, sześćset osiemdziesiąt patyków, co, co już mamy prawie tyle. Odbierzmy sobie siedemset patyków. No to to już nam daje jakiś milion z groszami, plus jeszcze sześćset patyków. sześćset, równe sześćset patyków. Więc no już mamy jakieś e, zarobione jakieś mniej więcej dwa miliony trzysta, co dużo jest, ale widzowie, to nie koniec, to nie koniec. Pewnie zapytacie czemu. No bo mam tutaj w-, tak schowane, schowane widzowie, takie, takie książeczki, które sprzedam po jakieś dwadzieścia patyków, ale zanim sprzedam, no to muszę sobie po prostu iść tak, na, na milioner gierki i zrobię więcej gierek, żeby się po prostu sprzedało szybciej. Czemu? Pewnie zapytacie, tego nie powiedziałem akurat w tamtym filmie, jak, jak, yy, Jak zarobić poradnik do zarabiania gemów w Pet Sim. Tego nie powiedziałem, zapomniałem, sorry. Ale jak macie w większych ilościach tych po prostu produktów zwanych, nie wiem, no ja chcę sprzedać te książki, co nie? Jak ja mam ich dużo, dużo więcej, nawet ponad stówkę, no to one się ba- szybciej sprzedadzą. Czemu? No bo po prostu takie gracze, youtuberzy nie kupują takich, czy, czy tam po prostu stopki gracze, nie kupują po prostu takich małych rzeczy, jak na przykład, nie wiem, ktoś wystawi sobie dwie, no dwie, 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 dwie po prostu, mm, mm, dwie po prostu mm, gifty, dwa gifty i chcą, żeby się sprzedało. No nie sprzeda się to tak szybko, wiadomo, ktoś tam kupi po czasie, ale żeby szybciej, no to musicie mniej więcej dużo, dużo, dużo wystawić, tak mniej więcej w granicy osiemdziesięciu może, może już się szybciej sprzedać. No mniej więcej. Więc no taka rada, mniej więcej mi tam trochę działa, jak wam nie działa, no to, no to po prostu, no nie wiem, ale mi działa, więc no warto sobie, możecie sobie takie coś przetestować. Miałem, mam zamiar możliwie kupić U F O, ten, U F O ten, e, czekajcie, U F O Ultimate, to jest Ultimate? Chyba Ultimate'a, to jest Ultimate, nie wiem widzowie, trudno, jak coś mówię źle, no to sorry, ale no trudno. Chciałbym sobie go kupić, czemu? Bo po prostu on daje dużego kopa, mega dużego kopa do tej po prostu tej skrzynki, co chyba zostanie z nami jeszcze na cały tydzień. Więc no, gracze to już w ogóle odejdą z tej yy, gry, bo połowa tych graczy już odeszła, więc no. A, po pro, a propos połowy widzowie. Połowa moich widzów nie subskrybujcie. Jakieś, nie wiem, siedemdziesiąt pięć procent widzów nie subskrybuje tego kanału, co bardzo potrzebne jest, żeby subskrybować. Czemu? No bo po prostu wtedy nic was nie ominie im będziecie na bieżąco, więc warto sobie zostawić subskrypcję. No i coś do tego, więc łapeczkę do góry i komentarz napiszcie. Warto sobie pisać, czasami mówię na live'ie. Yy, na live'ie też mówię, ale mm, tutaj na filmach, sorry. Więc warto sobie napisać komentarz, no i zostawić subskrypcję. Dobra, ryzykujemy? No ryzykujemy. Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana, <laughs> jak to mówią. Dobra. Coś takiego chyba. chyba jak, rzecz, jak coś żem inaczej powiedział, to sorry, ale chyba coś takiego się mówiło.
Podobne, ale możliwe, że coś, y, coś inaczej powiedziałem, więc jak coś źle powiedziałem, y, bo pewnie coś przekręciłem, no to sorry. Ale dobra. Ogólnie, no i widzowie, taka to prawda, że po prostu e, no tego update'u nie będzie nie, ogólnie, więc warto sobie, no po prostu warto sobie e, obczaić, obczaić e, tą nową grę w, e, dzisiaj o osiemnastej, więc warto sobie obczaić. Ja będę raczej grał w nią i tutaj też grał, no bo jak widzicie, mam trochę gemów do zarobienia, a chciałbym kupić kolejnego huge'a. Mniej więcej nie mam pomysłu na jakiego huge'a, ale może jakiegoś kupię mniej więcej w dobrych cenach, widzowie, więc jak chcecie jakiś odcinek, napiszcie w komentarzach, jaki byście chcieli odcinek, z jakiej gry, najczęściej z jakiej gry, żeby się pojawiał. Może niedługo będzie zrobiona ankieta, co mniej więcej będziecie musieli zagłosować, co wolicie, czy Pet Simulator yy, częściej, czy po prostu inne gry, więc to mm, niedługo się pojawi. Jeszcze nie wiem kiedy, ale może się pojawi wkrótce, widzowie. To by było na tyle. Zostawcie łapeczkę do góry, napiszcie komentarz, no i zostawcie subskrypcję, żeby nic nie pominąć i wpadajcie do mojej własnej gry. Niedługo tam będzie Halloween Event.